Służyły parafii ewangelickiej, w której ostatnim proboszczem był Hermann Mylichen. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku musiał opuścić kościół i wyjechał na zachód. Naczynia przekazywane były w rodzinie z ojca na syna.
Będę chciał, bo muszę się spytać księdza biskupa, czy trzeba poświęcić, czy na tych, to muszę, na tych, ale bardzo bym chciał, żeby w nich też odprawić chociaż z większej uroczystości na tych historycznych, to już ponad sto lat, mszę świętą.
W niedzielę dziadek pastora, również pastor, osiemdziesięciotrzyletni Klaus Mylichen, przywiózł naczynia z powrotem, aby w sposób żywy służyły obecnym parafianom.
Cenny stary zabytek, bo to tysiąc osiemset sześćdziesiąty trzeci rok, jeśli dobrze pamiętam. Ale myślę, że ksiądz Józef jest taki zaradny, że on sobie poradzi z tym, z tym, z tą, z tymi naczyniami liturgicznymi, żeby były w dobrych rękach i dobrze tutaj służyły miejscowym parafianom.
Kościół w Rosochatej powstał w tysiąc dwieście osiemdziesiątym siódmym roku. Wiele stuleci służył okolicznej społeczności. Po pożarze w tysiąc sześćset pięćdziesiątym roku został odbudowany.